O, delikatne. O, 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 o.
Miernik pokazuje coś? Pojedyncze jakieś skoki.
I przestało. Dobra.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj tematem będzie jeden z obozów fabryki benzyny syntetycznej. Zapraszam na odcinek.
Siemanko, moi drodzy, witam was serdecznie dzisiaj. Witam was w okolicach dawnego obozu pracy przymusowej Hegerwalle. Był to obóz pracy przymusowej, który był w pobliżu fabryki benzyny syntetycznej. Zimowa aura, dosyć nieprzyjemnie, dosyć mokro, ale zobaczcie, co my tutaj mamy. Pozostałości. Pozostałości dawnego obozu pracy przymusowej Hegerwelle. Budynki po bombardowaniach zostały wyrzucone na duże odległości, więc teraz po prostu szukamy tego, co z tego obozu zostało.
Gdy słyszymy określenie hitlerowski obóz, pierwszym naszym skojarzeniem jest to obóz koncentracyjny. Ale Hegerwalle wcale nim nie było. Był to Arbeitsersicherungslager, wychowawczy. Okrutny, spartański, wzorowany na obóz koncentracyjny, lecz wychowawczy. Pobyt w nim miał być formą kary za przewinienia różnego rodzaju, od kradzieży, niesubordynację, czy też próbę ucieczki. Upodlony do granic więzień, miał nie wyzionąć ducha, miał tylko dostać nauczkę, aby to naganne zachowanie nigdy już nie miało miejsca. W Hegerwelle, o czym się bardzo mało pisze, przebywali więźniowie obojga płci, a pochodzili z całej prowincji pomorskiej.
Jestem tu z Miłoszem z kanału Projekt Paranormal. Właśnie tutaj eksplorujemy sobie pozostałości dawnego obozu karnego wychowawczego pracy przymusowej Hegerwelle.
Dzień dobry. Tak.
No i badamy, czy też tutaj może są dawni więźniowie tego obozu.
Czy są, czy ich nie ma? Zaraz się przekonamy.
Dokładnie tak. Przekonacie się dalej, oglądając materiał. A my szukamy dalszych pozostałości. Czy coś tutaj jest jeszcze?
W odróżnieniu od pozostałych obozów, które miały swoje miejsca w okolicach fabryki benzyny syntetycznej, ten obóz Hegerwelle podlegał wyłącznie szczecińskiemu gestapo. Do obozu kierowano robotników przymusowych z całej prowincji pomorskiej. Jak zeznają byli więźniowie, a potwierdzają to dokumenty, Władze szczecińskiego Gestapo rządziły się w tym obozie według własnych praw. W prezydium policji w Szczecinie prowadzono rejestr więźniów, a także rejestr ich powrotów do obozów macierzystych już po odbyciu wspomnianej kary.
Przemierzamy teren, gdzie znajdował się ten obóz. Tam mamy skraj pola, ale właśnie tutaj był główny teren obozu. Nie był to duży obóz, ponieważ tutaj mieściło się kilka, kilkaset osób naraz. Przewinęło się około czternaście tysięcy więźniów przez teren tego obozu. A był to obóz karno-wychowawczy, który miał na celu właśnie jakby nastawić, naprawić zachowanie więźniów, którzy w swoich pracach, w swoich firmach stawiali opór albo sabotowali pracę. Miłosz krzyczy, coś tu jest, więc idę zobaczyć. Tutaj też widzimy rów. Rów przyobozowy. Więc idę w kierunku teraz Miłosza. K dwa póki co milczy. Nie wskazuje na obecność nikogo, żadnej energii.
Panie specjalista, chodź pan się wypowiedz. Co to jest?
A, dobra. O, też tego szukaliśmy. Czyli tu mamy fragment, który kiedyś pewnie podczas nalotów został wyrzucony w powietrze. A może to być ściana baraku.
No.
Tu jeszcze mamy element metalowy.
Ty, no właśnie, tak, tak, zacząłem coś tutaj.
Tutaj również jakiś element metalowy.
No. On jest.
Wszystko to przymocowane razem. Tu jest też skraj tego pola uprawnego, co było granicą obozu.
A na jego terenie było dwa baraki dla więźniów. Barak administracyjny. Wiadomo, że jeszcze musi być lazaret. O, delikatne. O, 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 o.
Miernik pokazuje coś. Pojedyncze jakieś skoki.
I przestało.
No.
Czyżby ktoś tutaj z nami był, albo chciał podejść, się zainteresować? Mógłbyś to zrobić jeszcze raz? Tak po prostu podejść bliżej? Bo udało ci się podbić jedną diodę. O! O! Dziękuję, dziękuję. Czy byłeś więźniem tego obozu? Jeśli tak, podejdź. Czy byłeś osobą, która pełniła tu funkcję administracyjną? Jeśli tak, możesz podejść. Jesteś tu jeszcze z nami? Chcesz podejść? I nastała cisza. Przestraszyliśmy cię? Chcemy tylko porozmawiać, nawiązać kontakt. Jeśli interesuje cię to urządzenie, po prostu do niego podejdź. W jego pobliże. Będzie tak sygnalizować, że jesteś. Jeśli chcesz, podejdź do tego urządzenia. Zaraz też podłączymy S B.
To mnie właśnie bardziej ciekawi, powiem ci, że S B jedenaście.
Może, może usłyszymy.
Śmiało, nie bójcie się. Jeżeli ktoś tu jest, ktokolwiek słyszy nas, może się skomunikować z nami poprzez te urządzenia.
Trzeba zrozumieć pojęcie Hegerwelle jako tak zwanego karniaka. Rozprzestrzenia się mit, że Hegerwelle był ogromnym, a jednocześnie największym obozem fabryki benzyny syntetycznej, gdzie mieściło się około czternastu tysięcy więźniów w jednym czasie. Tak naprawdę był to mniejszy obóz liczący siedem baraków. Musimy przyjąć fakt, że Hegerwelle był tak zwanym obozem rotacyjnym, wychowawczym. Skazani odsiadywali tutaj wyroki po około miesiącu, sześciu tygodni, maksymalnie troszeczkę dłużej. Nieprawdą jest również, że do tego karniaka nie kierowano kilkakrotnie, bo zdarzali się więźniowie, którzy odsiadywali no około więcej niż tylko jeden turnus.
Miałem nagrać.
<laughs> Spoko, nagrywam coś.
Czy ktoś tutaj z nami jest?
<laughs> Czy byliście więźniami tego obozu?
Mieszkaliście tutaj?
Śmiało podejdźcie do nas, nie bójcie się i mówcie do tego urządzenia. Czy to jest kawałek waszego baraku? Staramy się tylko nawiązać kontakt z wami. Więźniowie, apel! Uwaga wszyscy więźniowie, do apelu!
Jak padnie głos, to zwariuję, nie?
Gdzie jesteście?
Dlaczego nikt się nie melduje? Odezwijcie się! Sesja E V P, obóz.
Hagerwalle.
Czy są tu jakieś byty, dusze byłych mieszkańców, którzy niegdyś tutaj żyli i stracili życie? Jeżeli tak, to macie okazję teraz przemówić do tego urządzenia, które trzymam w prawej dłoni. Śmiało nie lękajcie się, teraz jest wasza okazja, aby przemówić. Możecie przekazać coś światu, rodzinie. Jeżeli padły jakieś odpowiedzi, to dziękuję. Czy są tu jakieś byty, dusze byłych mieszkańców, którzy niegdyś tutaj żyli i stracili życie? Jeżeli tak, to macie okazję teraz przemówić do tego urządzenia, które trzymam w prawej dłoni. To jasne. Śmiało nie lękajcie się, teraz jest wasza okazja, aby przemówić. Możecie przekazać coś światu, rodzinie. Jeżeli padły jakieś odpowiedzi, to dziękuję.
Mhm.
A ty, a ty kawałek murku znalazłeś.
Podmurowanie jakieś.
Czy jakiś, no.
Podmurowanie jakieś jest tutaj.
To co tam to jest?
Taki kanałek jakby.
No. Mam nadzieję, że to mnie nic nie wysadzi, nie?
No.
Jakiś kawałek tego.
Coś w skrzyneczce jest?
Nie chcę tego połamać, ale właśnie sprawdzę, czy coś jest pod albo w. Czy jakieś oznaczenia może, wiesz? Ale nie.
No jakaś stara, plastikowa.
Może być jeszcze nasza, nie? Ktoś tu wszedł, przyniósł coś.
No.
Obóz Hegerwelle mógł przyjąć maksymalnie około sześciuset więźniów. Średnio był wybudowany na tak około czterysta.
A jesteśmy tuż przy tablicy.
O!
Bo ona jest tam właśnie. Tutaj idąc dalej przy, przy rurach właśnie widzimy, że znaleźliśmy dalsze fundamenty obozowe wzdłuż już ulicy. Uzbierały się tutaj nasypy właśnie z fragmentów betonowych zabudowań dawnego obozu karnego. To wszystko, co dzisiaj z niego tutaj właśnie zostało. Tylko tyle niestety zostało z tych zabudowań, które tutaj niegdyś były. K dwa milczy.
No.
Nikt nie chce podejść. Nikt nie chce się skomunikować z nami.
No. Tutaj cisza totalna.
Cisza.